Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj witam osoby spod znaku wodnika. Na czytaniu ogólnym na ostatnią dekadę lipca. Zobaczymy, co tarot chce tu przekazać, jakie energie, jakie wskazówki. Kochani, coś, co może być przydatne dla Was albo potwierdzające jakąś sytuację, tak? Zapraszam serdecznie. <coughs> Przepraszam. Moi drodzy, wchodzicie do tej dekady lipca z kartą, energią karty 7 kielichów, kochani. Jest to karta mówiąca o mnogości marzeń, moi drodzy. Jest to bardzo dobra karta, bo marzenia są naprawdę dobre, bo tylko później kwestia realizacji, tak? Tu jest pokazane, moi drodzy, wszystko jest możliwe. Tak, w życiu jest w zasadzie wszystko możliwe, ale nie zawsze w danym momencie. I tutaj karta przestrzega umiejętnie z podchodzeniem do pewnych marzeń, do ich realizacji, ponieważ tu jest też pewna doza iluzji w tej karcie, tak? Żeby później nie było rozczarowania, moi drodzy. Jeżeli macie coś do spełnienia, kochani, jak najbardziej, tylko trzeba po prostu wyczuć, czy w danym momencie dane marzenie jest możliwe do zrealizowania, ale generalnie jest to pozytywna energia, jak najbardziej, moi drodzy. Drugą kartą dla Was jest czwórka buław, kochani, a buławy, czwórki, buławy to działanie, a czwórki to bardzo stabilne są w tarocie. I powiedziałabym tak, moi drodzy, z tych marzeń, z części jest możliwość, żebyście zrealizowali sobie to, o czym myślicie, ponieważ ta karta mówi o tym, o radości, o właśnie, o planowaniu w związkach, w rodzinach, o planowaniu z przyjaciółmi jakichś spraw. Również jeżeli ktoś na przykład chce remontować mieszkanie, to jest dobry czas. Jak najbardziej karta o tym mówi. Kochani, to jest też dobry czas, jeżeli ktoś podejmuje na przykład decyzję o budowie domu na przykład. Jak najbardziej. Jest to bardzo pozytywna energia, kochani, pobudzająca do działania i dająca możliwość realizacji właśnie swoich marzeń, tak? I zamierzeń, kochani. A Trzecią kartą dla Was jest, kochani, giermek mieczy, który, moi drodzy, jest to młoda energia, jest to tak jakby młody mężczyzna, to może być dla niektórych osób wasze dziecko, jak najbardziej. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, ze względu na to, że to jest młoda energia, czyli cokolwiek, z czymkolwiek przyjdzie do Was ta osoba, z jakąś propozycją, z jakimś nową wiadomością, to trzeba sprawdzić, czy to rzeczywiście jest tak, jak ona mówi. I podejść do tej osoby z dużym dystansem, tak? Bo to właśnie jest taka energia. Chęć do działania, ale nie wszystko sprawdzone, tak? I tutaj to też może zawierać myśl, że jakieś nowe sprawy należy dobrze sprawdzić, dobrze przeanalizować, żeby, kochani, wyszło po prostu tak, żebyście byli zadowoleni. To jest taka sugestia od tarota, tak? Kochani, tak. Zobaczymy, co Rider Waite zechce tutaj na potwierdzenie nam powiedzieć, kochani. Ale bardzo pozytywna energia, dobry czas na realizację swoich zamierzeń. Rozpoczęcie realizacji. Kochani, ale tutaj też mamy bardzo dobrą kartę, bo mamy dziewiątkę denarów, więc wiele spraw, które właśnie w tym okresie zapoczątkujecie, czy one już są zapoczątkowane, to mają szansę na przykład pozytywnie się zakończyć. Tak pozytywnie, że będziecie bardzo zadowoleni, bo o tym mówi dziewiątka denarów. O takiej stabilności materialnej, o zadowoleniu w pracy, o zadowoleniu, kochani, w rodzinie, tak? I to zadowolenie będziecie też sobie zawdzięczać, bo właśnie to jest taka energia, kochani. To jest wasze działania spowodują, że sprawy, które zapoczątkujecie, sprawy, które chcecie przeprowadzić, mają możliwość na dobry finał i na pełne zadowolenie dla Was, czego serdecznie Wam życzę, kochani. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na następne czytanie. Do widzenia.